Zaczynamy. Siemano, z tej strony Mrożon i mamy sześćdziesiąt dziewięć dni do matury. Tak, dzisiaj miałem próbny egzamin zawodowy, a potem wspomniane wczoraj zdjęcia na, wiecie, na ścianę i dlatego jestem w garniturze. I w ogóle najśmieszniejsza sprawa, jaka wyszła z tymi zdjęciami, to taka, że większość chyba osób, tak mi się wydaje, że większość, yy, przyszła tak jak ja, czyli po prostu koszula, yy, marynarka, czy tam po prostu cały garnitur, zresztą to jest bez znaczenia, bo przecież i tak jest yy, tylko góra fotografowana, ale bez krawata. Ja jakoś się do krawatów nie przekonałem, nosiłem krawaty za czasów tylko jak tańczyłem, no bo trzeba było, bo też ładniej się, ładniej się wyglądało, czy to krawat, czy to mucha, tam bez znaczenia. Ale y, nasz wychowawca stwierdził, że tak być nie może i wszyscy jak jeden mąż mamy mieć krawat. No więc co się działo? Sam wychowawca dał swój krawat i ten krawat przechodzi przez kilka kolejnych zdjęć, a tak samo inni koledzy, którzy akurat mieli krawaty, oddawali je na, na ten moment, na zdjęcie y, innym kolegom. I na zdjęciach wyjdzie, że tam pięć czy nie wiem ileś osób ma akurat taki sam krawat jak nasz wychowawca, albo na przykład tutaj mają taki sam krawat jak tam, jak jeden kolega, a ja mam elitarny, ponieważ ja brałem od kolegi, od którego nikt inny nie brał. Jest to Marek i Marek, pozdrawiam cię bardzo serdecznie, tak obiecałem ci, ale nie będę cię tagować, będziesz po kryjomu sobie obejrzysz pewnie tak, żeby nikt nie wiedział, tak po cichu. A co do samego egzaminu zawodowego, bo być może kogoś to interesuje, no to nie był, był on tak strasznie prosty, tak mi się wydawało, kurczę. Myślałem, że jest to jakaś podpucha, mówię, kurde, albo ja za mało wiem, bo też w sumie siedziałem wczorajszy wieczór i w sumie wczorajszą, może no nie noc, bo bez przesady, ale siedziałem chyba do drugiej i pisałem strategię kampanii, o której już także wczoraj wspominałem. Jest tutaj w dwóch egzemplarzach i jest ona popisana, bo dałem ją dzisiaj do tej nauczycielki, która jakbym, że tak powiem, mnie yy, dzięki niej właśnie wystartowałem tego konkursu. I tu proszę bardzo jest jedna, jeden egzemplarz, taki mówię, trochę popisany z tymi moimi bazgrołkami tutaj, bo jeszcze w czasie jak jechałem do, do, do szkoły rano, to coś tam bazgroliłem, co by można dodać, co by można zmienić. I tu drugi, gdzie też są jakieś tam zmiany, także kurczę, to muszę teraz, zaraz się za to biorę i muszę na jutro zrobić cały scenariusz zarówno spotu, jak i tej, tego programu telewizyjnego, bo jutro zwołuję kolegę, tutaj przyjedzie do mnie do Działoszyna i będziemy sobie kręcić. Mam nadzieję, że pogoda będzie fajna. Mam nadzieję, bo to jest kurczę tragedia, jakby zaczęło padać, ale nie może padać. Musi być ładna pogoda, bo inaczej to No, no nie wiem, co się stanie, no będzie źle. Tak samo yy, mam nadzieję, że nie będzie wiatru, chociaż tu może być problem, no bo jednak wiatr zawsze jest. No tak, ale wracając do egzaminu. Egzamin polegał na tym, że dostaj... my jesteśmy, przynajmniej ja mówię, jak na technik informatyk, jest y, problem. Prac... Jesteś pracownikiem tam y, jakiegoś tam pogotowia komputerowego i zgłasza się do ciebie tam właściciel jakiegoś pensjonatu. Dzisiaj to był jakiś pensjonat, który ma problem z komputerem, bo na komputerze trzy kobiety recepcjonistki pracowały na koncie recepcjon- recepcja z hasłem takim i takim i trzeba, i ktoś tam chciał, żeby zrobić dla każdej swoje konto i nagle konto recepcja nie działa. Coś tam wywala jeszcze jakiś błąd, coś tam się jeszcze dzieje i twoim zadaniem jest znalezienie przyczyn tego, naprawienie tego oraz wypisanie tam ewentualnych, nie wiem, zaleceń i tak dalej, i tak dalej. Z tym, że i oczywiście jest coś takiego, że taka klauzula przy każdym te, tego typu zadaniu. Na co dzień komputer jest podłączony do internetu, ale w dniu naprawy po prostu niestety jest, został uszkodzony router i router jest w naprawie, więc po prostu nie ma <laughs> nie ma dostępu do internetu. No nie, no wiadomo, że na egzaminie nie może być dostępu do internetu, po prostu zawsze mnie śmieszy y, ta cała klauzula, no bo to, żeby to miało jakąś taką oficjalną wersję, że o, bo akurat się w firmie na ten dzień router popsuł, tak? Zawsze się router psuje, albo zawsze jest jakaś konserwacja nadajnika w tym czasie, albo coś tam, coś tam, coś tam jeszcze innego. I cała praca, oczywiście cały czas mówię tutaj o egzaminie praktycznym, to jest tak, piszemy na kartce A cztery, to znaczy nie, musimy mieć kartkę A trzy, którą tam składamy na pół i, i sobie piszemy. I pierwsze to jest tytuł pracy, który też trzeba wziąć właśnie z, tych, z, tego, z tej treści, yy, założenia, a założenia to praktycznie jest przepisanie wszystkiego, yy, co jest podane yy, przez tą osobę tam, przez tego właściciela firmy, która ma ten problem, yy, jakieś wypisać ewentualne przyczyny, czyli na przykład wirusy, czyli na przykład nieprawidłowe yy, korzystanie z systemu komputerowego. Jest taki, taka pula tego wszystkiego. Potem są, yy, czwarty punkt to są rzeczy, które należy zrobić, aby po prostu naprawić to wszystko i wtedy dopiero odpalamy komputer i zaczynamy robić to wszystko tak, żeby to działało i robimy screenshoty, screenshoty zapisujemy w Wordzie yy, i w ten sposób to wygląda. Potem już jak już zrobimy wszystkie screenshoty, bo to wiecie, jak na przykład jest utworzyć nowe konto, no to tworzymy nowe konto i musi być screenshot, że my wiemy, jak tam wejść, żeby to konto dobrze utworzyć. I na koniec jest piąty punkt, Czyli zalecenia dla tam osoby, o, dla której robiliśmy tą usługę, czyli właśnie dla tego właściciela tej firmy, czyli żeby po prostu, nie wiem, nie dawać osobom postronnym dostępu do konta administratora, żeby aktualizować antywirusa i tak dalej, i tak dalej, no. I, i, i tak to wygląda. Akurat, mówię, podtrzymuję się tym, co robiliśmy dzisiaj. Był to taki, no dosyć prosty, bo jedyne, co trzeba było zrobić tak naprawdę, to utworzyć trzy konta, potem zainstalować antywirusa i potem coś jeszcze tam zrobić i, i, i to w sumie było tyle, no. Więc to takie trochę, <laughs> trochę proste, ale to też był taki po prostu próbny, może też w ten sposób, żeby bardziej się zapoznać z samym trybem, jak to się dzieje, czyli że trzeba, nie wiem, usiąść przy każdym swoim stanowisku. No, no nie wiem, chyba taki był cel tego wszystkiego. No tak, a na normalnym egzaminie zawodowym, bo tutaj mieliśmy tak naprawdę niby dwie godziny, czy tam trzy, ale na prawdziwym egzaminie zawodowym są cztery godziny przeznaczone na całość i są jeszcze na początku jest cała ta gadanie takie, wiecie, oficjalne, że sprawdzają teraz wszyscy, czy mają wszystkie karteczki i tak dalej, i tak dalej. I tym pozytywnym akcentem kończymy dzisiejszy materiał. Dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę, trzymajcie się i do jutra. Cześć! Kiedy załatwiam sprawy biznesowe, nic mnie tak nie orzeźwia jak szklanka wody.